Wkręcam sobie na banie. Raz kozie śmierć. Witam Was w dzisiejszym filmie i dzisiaj robimy sobie toasty summer makeup, czyli makijaż, który ma nam pięknie imitować taką opaleniznę, a nawet może odrobinkę spaloną skórę. <laughs> Ten makijaż po prostu tyle razy mi się przewijał na TikToku, że stwierdziłam, że muszę go zrobić. I kochani, dzisiaj zero nowości, zero nowych kolekcji. Ja troszeczkę już też mam dosyć tego testowania. Ciągle coś nowego wychodzi, to jest w ogóle jakiś obłęd, więc tak jak w kosmetyczce Maja, zachęcam Was bardzo mocno, żebyście poszperali w swojej toaletce i po prostu znaleźli kosmetyki, które są jak najbardziej zbliżone, żebyśmy mogli właśnie osiągnąć ten look. W tym makijażu używamy wszystkiego dużo, dużo bronzera, dużo różu i ogólnie nakładamy tego w dość szerokim jakby spektrum twarzy, czyli jak możecie zauważyć na tych zdjęciach, to nie jest tak, jak zazwyczaj nakładamy, o tutaj troszeczkę różu, tylko to ma być takie across the nose, jakby no dość sporo i naprawdę ma to nam właśnie imitować tą opaleniznę i myślę po prostu, że to jest dość ciekawy look. Ja chcę go zrobić dzisiaj w takiej naprawdę mega łatwej, szybkiej wersji, więc zapraszam do oglądania. Tak jak mówiłam, słuchajcie, naprawdę ja tutaj troszeczkę pobuszowałam w swojej e, kosmetyczce e, i znalazłam rzeczy, które mam nadzieję e, nam ten look po prostu <laughs> stworzą, bo oczywiście ja kocham testować kosmetyki, kocham nowości, kocham nowe formuły, po prostu to jest moja naprawdę mega pasja od wielu, wielu lat. Ale Jezus, ja troszeczkę jestem przytłoczona, więc co dopiero taki zwykły konsument, który może nie ma nie wiadomo jak takiej super pasji do makijażu, tylko po prostu fajnie lubię się malować, to myślę, że taki zwykły właśnie konsument również może odczuwać taką presję, że Matko Boska, dopiero sobie kupiłam na przykład nową pomadkę, a już wyszło piętnaście nowych i matko, może te są lepsze niż moja, ojeju, a tu jest inny kolor. Oh my god. Także tak jak mówiłam w kosmetyczce Maja, troszeczkę pobuszujmy, sprawdźmy swoje zasoby, bo na pewno dość sporo mamy tam kosmetyków. No a przechodząc już do sekcji makijażowej, bo troszeczkę musiałam się Wam wygadać, <laughs> to przede wszystkim ten look, co to jest? No rozświetlenie, także oczywiście nie może nam tutaj zabraknąć bazy rozświetlającej, tą już używałam bodajże w kosmetyczce czerwca, więc jak najbardziej tutaj ją możemy wykorzystać i po prostu nakładam ją w właśnie zewnętrzne partie twarzy, nawet tak dość sporawo, nie boimy się, nakładamy. I tutaj będę sobie po prostu pracować w sekcjach, bo tak wolę, nie lubię po prostu nakładania na całą twarz wszystkiego, bo później może nam coś zastygnąć. Ta co prawda jakoś tam super nie zastyga, ale po prostu uważam, że też tak macie jakąś lepszą kontrolę, jak się nałoży sekcjami i po prostu o, Ta baza też ociupinkę daje nam jakiegoś tam kolorytu, może wyrównania delikatnego, bo właśnie w tym looku przede wszystkim chodzi o podkreślenie naszej skóry, bo jak możecie zauważyć, tutaj bardzo dużo mamy piegów i te piegi po prostu grają nam tutaj pierwsze skrzypce. Więc jeżeli ktoś ma naturalnie piegi, no to oczywiście nie chcemy ich tutaj zasłaniać, więc wszystko robimy delikatnie, jeżeli chodzi o samą bazę. Nie używamy żadnych jakichś takich super mocnych podkładów, więc jeżeli się czujecie komfortowo w samej takiej bazie, no to jak najbardziej może już ominiecie po prostu punkt podkładu. Oh my god, no ja już jakby to kocham. <laughs> Mi się tu już bardzo po prostu podoba, jak ja się tak błyszczę. Dosyć już z tą bazą i lecimy dalej. Co prawda mam podkłady, które powinny być właśnie idealnie do tego looku, czyli takie bardzo leciutkie, tintujące wręcz, ale jeszcze ich nie przetestowałam, a nie chciałam właśnie tutaj żadnych y, nowości y, wrzucać, także jedziemy po prostu z Ewelinką kosmetyczną i po prostu nałożę y, cieniusieńką taką warstwę, postaram się chociażby, <laughs> chociażby, bynajmniej, czy co ja chciałam tutaj powiedzieć. I wezmę sobie gąbusię z Ibry, natomiast kurczę, ta gąbusia już jest na takim chyba ostatnim życiu, bo coś tutaj mi się już jakby zaszła implozja <laughs> w tej gąbce, czy, czy o co kaman. Jeny, ale ten podkład naprawdę dobrze kryje. Mm, troszeczkę za dużo go nałożyłam. Uwielbiam po prostu ten podkład. Matko, Ewelinka tutaj się tak spisuje mi zawsze. Mam nadzieję, że go nigdy po prostu nie zmienią. Kurde, z przyzwyczajenia, słuchajcie, za dużo tego nakładam. Za dużo. Jakby już to jest nie do końca tak, jak być powinno, także pozdro. <laughs> Ale trochę chyba tutaj pozabieram, pozabieram i będzie git. No, wiecie, mam te naczynka, mam tą cerę zaczerwienioną i potem jak go nałożę, to mam, o, on słabo kryje, w ogóle mi tutaj nic nie przykrył, o, na brodzie nadal jestem czerwona e, i tak dalej. Ale jak mam z tyłu głowy, w tym looku mamy użyć takiego bardziej tintującego podkładu, bardzo leciutkiego, jeżeli chodzi właśnie o poziom krycia, no to właśnie jestem w szoku, jak on tutaj naprawdę dobrze kryje. <laughs> Więc kurde, to jest jednak punkt siedzenia, widzenia, co ja chcę powiedzieć? No wiecie, o co mi chodzi. No, że punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, nie? <laughs> Tak to się chyba mówi. Więc ja tu jeszcze sobie tak staram troszeczkę jakby pozabierać gąbeczką ten podkład, żeby to naprawdę było tylko takie wyrównanie tego koloru. Coś właśnie tutaj zaczęło nam bardziej prześwitywać, jakieś tutaj moje piegi, które też naturalnie mi się tworzą, więc myślę, że jest git. No i słuchajcie, normalnie w kremowym konturowaniu, jeżeli oglądaliście moją darmową lekcję <laughs> konturowania i inne filmiki, gdzie właśnie używaliśmy już kremowych produktów, to często na tym etapie mogłabym już użyć korektora, Chociaż nie zawsze. No i właśnie to jest ten look, gdzie korektor zostawimy na sam koniec. No więc teraz musimy się przybrązowić i oczywiście wezmę tutaj sobie Mariusza kosmetycznego, którego już oczywiście też dobrze znacie, ci co oczywiście mnie oglądają. I wezmę sobie ten sam pędzelek, którym po prostu nakładałam tą bazę i zaczynam się po prostu brązowić. I teraz o co chodzi w tym looku? Tego brązu mamy dość sporo. Nie tylko jakby intensyfikację koloru, ale też sporo, jeżeli chodzi o obszar. I z racji tego, że ten właśnie Mariuszek nasz jest taką konsystencją serum, wodnista, coś na ten deseń, półtransparentna, no to tutaj troszeczkę tych warstw będziemy mogli dokładać. No i oczywiście zaczynamy sobie budować ten kolor od tych standardowych naszych obszarów, czoło i tutaj właśnie kości policzkowe. W normalnym looku ja już bym mogła skończyć. To dosłownie były dwa ruchy pędzla, dwa razy sobie tego dołożyłam i jakby już jestem przybrązowiona i naprawdę to spoko wygląda. Musimy się nie tylko skupić na zewnętrznych partiach, które są oczywiste, ale też właśnie na środku twarzy. I to jest właśnie takie mega charakterystyczne dla tego looku, że jak nam pada słońce, no to okej, opalamy się tu, ale to słońce się zmienia, my się ruszamy, no tutaj też się będziemy opalać, tu się też będziemy opalać. I właśnie cały ten środek twarzy mamy opalony. Można sobie nawet spojrzeć na jakichś surferów, już nawet niekoniecznie po prostu sam ten makijaż, ale właśnie jak się naturalnie opalamy, no bo teraz przez to, że od wielu lat jakby używamy S P F-ów, to nawet nie do końca wiemy, jak ta nasza twarz się opala, więc właśnie spojrzeć sobie na jakichś surferów, no to zawsze tu po prostu ten środek twarzy jest zjarany. Mało tego, na środku czoła jest też zjaranie. I my troszeczkę musimy ten look sobie jakby spróbować osiągnąć, więc teraz wezmę sobie ponownie ten bronzer i sobie ponakładam go troszeczkę właśnie na nos. I zaczynam oczywiście sobie na kości, ale też przechodzę, jak już mam troszeczkę mniej na tym pędzlu, to troszeczkę przechodzę tak. I nie boimy się trochę nakładać właśnie i na policzki, i tutaj, o, coś takiego. I teraz zobaczcie, już ten look zaczyna nam się tworzyć. Już to zupełnie inaczej wygląda i powiem Wam, że już na tym etapie mi się mega podoba. I ja nie wiem, dlaczego ja tego wcześniej nie robiłam. Czasami mam coś takiego, że no kocham makijaż i w ogóle, ale jak zobaczę jakiś nowy look, który mi się petardinho podoba, to ja mam takie, ojejku, nie, nie wiem jak to zrobić, pomimo tego, że hello, no co tu jest trudnego. <laughs> Nie, jakby ja umiem to zrobić, ale wkręcam sobie na banie, że ja tego nie potrafię, albo że ojej, ja będę na pewno zdyganie w tym wyglądać, bo nie jestem jakąś modelką z TikToka czy z Instagrama i po prostu o Jezu, mi to na pewno nie pasuje, mam zupełnie inny kształt twarzy, nie wiem, nie mam wypełniaczy na twarzy wstrzykniętych i to będzie źle wyglądało. Boże, ja sobie takie rzeczy wkręcam i potem właśnie, kurde, ja nie próbuję tych looków i no i źle. I to jest bardzo źle, <laughs> słuchajcie. Dlatego ja tutaj przychodzę do Was właśnie czasami z takimi nowinkami, coś innego, taki mały elemencik, żeby właśnie Was troszeczkę pootwierać na makijaż. Więc tutaj też dość nisko schodzimy do brwi i to nie mogą być takie, wiecie, linie. To wszystko musi być wyblendowane, dlatego właśnie używam tego serum, bo mogę je troszeczkę nabudować. Ten szczególnie produkt y, pozwala mi właśnie na uzyskanie takiego nie make-upowego looku. Nie chcemy teraz mieć nagle dołu twarzy e, totalnie białego. Trochę tutaj musimy się jakby pokonturować, może troszeczkę delikatnie sobie ten bronzer przenieść na szyję, wiecie, żeby tak wszystko było spójne. Powiem Wam, że naprawdę już na tym etapie mi się to mega podoba i ta twarz w ogóle już zupełnie inaczej wygląda. Powiem Wam, że ja jestem w szoku, że ja po prostu tak się wzbraniałam przed tym lookiem, bo kurczę, to jest ta moja mentalność, że ja mam cerę naczynkową, mam czerwoną twarz, więc muszę ją całą zasłonić. Dalsze stepy w makijażu będą źle wyglądały. Kurczę, właśnie nie do końca. Właśnie pokażmy sobie y, tą twarz i ja się sama teraz właśnie do tego przekonuję. No i okej, kochani, jesteśmy na tym etapie i teraz byśmy mogli oczywiście sobie jeszcze bardziej to intensyfikować. Jeżeli chcecie bardziej tutaj sobie pokonturować, mocniej, więcej. Zostawiam to na tym właśnie etapie. No i przechodzimy do różu. I teraz słuchajcie, róż i jego odcień jest tutaj naprawdę kluczowy. I wezmę sobie tutaj, dobra, dla mnie to jest nowość, ale słuchajcie, to jest chyba od wielu, wielu, wielu lat już. To znaczy Sephora Collection i to jest taki różyk w odcieniu zero jeden Crunchy Almond i możecie zobaczyć, że no, on nie został nawet przeze mnie użyty tutaj u góry, tylko jest lekki słoczyk. To jest taki odcień, słuchajcie, no boski moim zdaniem, właśnie idealny, mam nadzieję, do tego właśnie looku. Czyli ja bym go nazwała, że to jest taki kolor jakby cynamonowy, ale podbity czerwienią, trochę jakby ceglasty, ale znowu gdzieś ta czerwień się troszeczkę pojawia, ale to nie jest taki, wiecie, czerwony wprost, on gdzieś jest właśnie brązowawy, Ale absolutnie nie mógłby pójść jako bronzer. No i właśnie takie coś pomiędzy, pomieszane z poplątanym, <laughs> idealnie będzie nam tutaj imitowało tę spaloną twarz. Właśnie zróbmy sobie jeszcze swatcha, jak to tutaj wygląda. No, no czy to nie jest właśnie imitacja takiej właśnie troszeczkę zbyt mocno zjaranej y, opalenizny? No ja uważam, że, że tak. Ale właśnie z racji tego, że ja <laughs> nie używałam, kochani, tego różu, no to troszeczkę się obawiam, jak to będzie wyglądało. Szczególnie, że mam to nałożyć na centralną część twarzy, czego również nigdy nie robiłam, ale no... Raz kozie śmierć, raz się żyje. Odklepuję sobie tutaj nadmiar, spróbuję to po prostu dość równomiernie w tym pędzlu rozłożyć. Nie wiem szczerze, gdzie zacząć, bo, bo oczywiście moja tendencja no jest tu. Musimy troszeczkę właśnie chyba niżej pozaczynać sobie. O Jezu, no piękny ten kolor. Ale robi mi farfocle jakieś tutaj. Jeszcze raz. <laughs> Bo coś takie widziałam farfocle. Nie chcę za bardzo tak podjeżdżać. Spróbujemy troszeczkę właśnie takie apples of the cheek i zobaczymy z tej strony, czyli troszeczkę tak niżej go próbuję nałożyć i tutaj daję dość sporo na ten nos. O, coś takiego. Nie boimy się na razie, bo jeszcze przyjdzie korektor i tym korektorem my sobie wszystko tutaj uratujemy i po prostu zrobimy tak, jak będzie nam to grało. Okej, powiem Wam, że ten kolor po prostu petarda, idealny. Wydaje mi się, że on też będzie przepiękny na jesień. Ej, no to mi się podoba. Zrobię jakieś takie szaleństwo, czyli na środek czoła. Jeszcze tu z ręki po prostu, co mam ociupinkę, szybko tak przejadę. Jezus, jaram się. <laughs> Ej, jaram się, bo to jest coś dla mnie nowego. Yy, stresowałam się, że będę wyglądać totalnie jak debil. Widzę to teraz, że to serio jest opalenizna. Tu trochę czerwień na tym czole, ale bez przesady. Tutaj dość mocno. Jeszcze trochę yy, z powrotem na tą brodę. Ja jestem w szoku. Trochę pewnie byśmy mogli dać na ten łuk brwiowy, bo jednak łuk brwiowy też może się gdzieś tam spalić. Myślę, że wystarczy. Muszę sobie zrobić inspekcję z racji tego, że właśnie nie używałam jeszcze tego różu. Ej, on się naprawdę nałożył idealnie. W pierwszej chwili powiedziałam, że właśnie się pojawiły farfocle, ale widzieliście, że ja go nie używałam i tam na wierzchu była taka warstewka właśnie, nie wiem czego, to coś, nie wiem co tam na wierzchu było. Zebrałam pędzlem i to przeniosłam, ale jak to teraz poprawiłam, no muszę powiedzieć, że ta formuła jest super. No i ten kolor zero jeden super. Ale teraz przechodzimy do korektora i też go musimy nałożyć dość strategicznie. I wezmę ten, który ostatnio się pojawił w kosmetyczce lipca i naprawdę mega go lubię. Ze Starsów Moon Touch mam w odcieniu zero jeden Light Beige, więc musimy nałożyć ten korektor dosłownie tylko tak jakby pod okiem.
Oczywiście tutaj sobie też nakładam, no bo wiecie, że zawsze właśnie jak najpierw sobie robię to kremowe konturowanie i później chcę sobie obczyścić korektorem, no to korektor sobie tu nakładam i obczyszczam i po prostu koncentrację wtedy mam tego różu tutaj. A tu właśnie nam o to chodzi, że tu ma się dziać, tu ma się dziać i uważam, że no przypadkowo, ale wyszło to ideolo. Także ja tego absolutnie nie chcę zepsuć, więc tylko tutaj się będę poruszała w tych właśnie miejscach. No i dobra, powiem Wam, że nie chcę właśnie tego nakładać niżej, nie chcę nakładać tego więcej, nie rozświetlam korektorem tak jak zawsze czoła, bo tu imitujemy właśnie zjaranie, <laughs> zjaranie czoła. Nie chcę się aż tak mega mocno świecić, więc delikatnie się przypudruję też pudrem, który włożyłam do mojej lipcowej kosmetyczki, czyli Hean Fluffy Smooth i to jest Fixing Powder. On właśnie jest troszeczkę taki bardziej w stronę satynowego. Pod samo oko to sobie właśnie go nałożę tak troszeczkę więcej, żeby jakby ten korektor tutaj i tutaj sobie utrwalić. Teraz po prostu bardzo delikatnie, bo ja nie chcę tego zaburzyć, ale też no nie chcę się tutaj tak świecić, jak się świecę. Troszkę tutaj, ale naprawdę taką mikroskopijną ilość. O właśnie, coś takiego. Tu mogę trochę więcej przy nosie znowu, tutaj. Na brodzie możemy sobie spokojnie już pojechać też więcej. Dobra, spójrzmy na siebie gdzie jeszcze. No i na pewno muszę sobie tutaj trochę pod tym czole, ale też nie chcę tego zabierać za bardzo. Tu nie robimy sobie y, takiego mega matu. Gdzieś ta skóra może nam się lekko błyszczeć. Troszeczkę się jakby stonowało, to uważam, że to jest taki vibe szok. Ale dobra, jedziemy dalej. No i musimy tutaj oczywiście jeszcze y, podbić ten blask i musimy użyć rozświetlacza, który oczywiście już polecałam w ulubieńcach i też się na kanale pojawiał, czyli Colourpop Flexitarian. Kocham, uwielbiam, uważam, że jest po prostu wspaniały, przepiękny. No i teraz właśnie go sobie użyjemy. Tylko właśnie on jest tak intensywny, że trzeba go troszkę właśnie najpierw odklepać. Ja tu miałam wszystko przypudrowane, dlatego absolutnie kocham ten rozświetlacz, bo on się łączy przegenialnie z obydwoma formułami. Tu było przypudrowane, tu nie było przypudrowane i wygląda bosko. Nie używałam nigdy lepszego rozświetlacza niż ten. No po prostu nie wiem, czy inny rozświetlacz może Wam dać y, jakiś jeszcze bardziej intensywny Efekt oczywiście nad brwiami. Ten look y, ma to do siebie, że można go naprawdę stopniować i stopniować, budować i budować i dokładać tych warstw. Teraz byśmy spokojnie mogli przejść, na przykład zapudrować całą twarz i przejść do suchych produktów, ale ja nie chcę, żeby ten makijaż był właśnie taki make-upowy. E, ja nie chcę, żeby on właśnie miał tyle warstw, ja chcę, żeby on był kremowy, leciutki, żeby nadal przebijała ta nasza skóra i po prostu, żeby to oddawało taki wakacyjny, opalony vibe. Na tych oczach możecie zrobić dosłownie co chcecie, ale ja tutaj też polecę po prostu tak dość delikatnie paletkę ze Starsów wezmę, którą już też miliard razy używałam na kanale, polecałam. I wezmę sobie po prostu ten tutaj brązowy cień, który nazywa się Nadziany. Go sobie nałożę na całą powiekę. Ja kocham właśnie takie cienie, ja go nazywam One and Done. Właśnie tutaj chciałam troszeczkę tego brązu dać, żeby właśnie podbić nam ten wakacyjny vibe. Ja nie wiem jak wy, ale mi czasami po prostu jak jest tak gorąco, to nie chce się malować i teraz siedzieć y, z piętnastoma cieniami i blendować. Więc właśnie taki jeden cień nałożysz sobie w świetle słonecznym, to po prostu będzie taki szał. To już wystarczy. Jakimś tam po prostu fluffy pędzelkiem, to jest akurat y, Sigma E czterdzieści, taki o, sobie to po prostu wyblendować szczerze, byle jak, prawo, lewo, prawo, lewo, poblendować, żeby wiecie, nie było takiej odcinki. Troszkę sobie nakładam jeszcze cienia, który się nazywa mm, kakaowy, czyli ten po prostu taki średniaczek brązowy. Dobra, myślę, że już gitarka. I po prostu teraz pod spód, tylko oczywiście szukam pędzelka, bo znowu ich nie umyłam. Też ten sam y, kawowy po prostu sobie wezmę na dolną powiekę, żeby to po prostu jakoś tam połączyć razem. Dobra, pyk, pyk i już. I teraz po prostu sobie tylko delikatnie jeszcze tą y, dolną powiekę wyblenduję. dwa dwa jeden z Zoewy. Nawet już bez żadnego cienia, tylko po prostu, żeby to nie było jakieś takie, wiecie, nierozblendowane. Natomiast w wewnętrznym kąciku już nie chcę tak super rozświetlać, chcę jakby połączyć ten puder, więc wezmę sobie kolor mleczny, czyli ten po prostu beżowy i tu właśnie sobie to rozświetlę, ale jakby matowym. I to też naprawdę daje fajny efekt. Zobaczcie. Zobaczcie, jaka różnica. Nie trzeba zawsze nakładać właśnie mega jakiegoś rozświetlającego. Ta paletka po prostu jest tak cudowna. Cienie ze Starsów, no jakby ja raz przyłożyłam. Cień beżowy, który jest tak napigmentowany. Nie zawsze się to zdarza. O, jeszcze nam to oko y, rozjaśniło. Ale właśnie jak chcemy pójść level dalej, to też coś, co pokazywałam w ulubieńcach, o, znaczy ulubieńcach albo właśnie Summer Essentials. Chyba w Summer Essentials. To jest właśnie beżowa kredka Line Varieté i to nam właśnie jeszcze bardziej, zobaczycie, podkreśli tą opaleniznę. Świetna jest ta kredka, zobaczcie po prostu, jak ona sunie. Jaka jest różnica. Dobra, zaraz przejdziemy sobie do tuszu do rzęs, ale coś, co jest kluczowe praktycznie w tym looku, to są piegi i weźmiemy sobie pisaczek z A A Wings, Ciao Bella i po prostu sobie te piegi tutaj dorysuję. Więc zaczynamy. Największa koncentracja musi być tutaj po prostu właśnie na nosie. Biorę, odklepuję, biorę, odklepuję i po prostu jedziemy z tym. Musi być tych piegów naprawdę dość sporo. Przypominam tylko, że żeby look był spójny i jak najbardziej naturalny, to te piegi nie mogą się pojawić tylko tutaj o parę piegów jakby przez nos. Nie, te piegi muszą być porozkładane na całej twarzy. Dobra, myślę, że wystarczy. Ogólnie spoko jest ten pisak, tylko ja się czuję, że troszeczkę jest może za ciemny, za chłodny. Nie wiem, jakoś tak mam wrażenie. Okej, ja mam ciemne włosy, ciemne oczy, ciemne brwi, ale jakoś tak mam wrażenie, że moje piegi może się, są troszeczkę e, jaśniejsze. Mega cute jest ten look, aczkolwiek niektóre piegi mi wyszły takie troszeczkę za duże, a już nie jestem w stanie tego mm, odklepać, więc no jest jak jest. <laughs> Teraz przejdźmy sobie do rzęs i z racji tego, że wszystko mamy takie e, brązy, takie opalone, to stwierdziłam, że wezmę sobie maskarę z Essence i właśnie ona jest w odcieniu brązowym. Naprawdę jest spoko. Okej, rzęsy wytuszowane i powiem Wam, że naprawdę ten tusz jest świetny. No, możecie zobaczyć, że naprawdę te rzęsy nie są takie w stu procentach czarne. Naprawdę uważam, że jak za tą cenę, to ten tusz jest świetny. Jak tak patrzę na siebie na wprost, to może to nie jest takie brązowe, ale pod kątem, no to widać na sto procent, że te rzęsy są brązowe, a nie czarne, jak po prostu światło inaczej pada na ustach. Już zdążyłam je obrysować konturówką z Hulu w odcieniu Cool Frappe. Aż, aż za nie mówiłam. <laughs> Hulu tak zrobiło genialne te odcienie, ale ja nie chcę, żeby to było takie wprost brązowe, więc teraz sobie pokombinuję, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wezmę sobie z A A Wings Ciao Bella, to właśnie testowałam w filmiku Ciao Bella i to jest kolorek zero trzy. I troszeczkę wezmę sobie tą kredeczkę, bo tutaj jest kredka, z drugiej strony jest taki, powiedzmy, błyszczykopomadka. I trochę tutaj właśnie sobie ponakładam i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Powiem Wam szczerze, że jako konturówka to mi się nie sprawdza. Po pierwsze, strasznie grube. Ja rozumiem, że teraz jest trend na grube konturówki, ale nie po to jest konturówka, żeby po prostu ja ją miała wyjechaną na pół polika. Nie wiem, ja tym nie umiem malować. Osoby, które mają powiększone i idealne usta, okej, fajnie, że sobie tak porobią, rozblendują palcem, ale Ja muszę swoim ustom nadać nowy, poprawny kształt, więc taka konturówka się kompletnie mi nie sprawdza, ale jako pomadeczka, mm, aczkolwiek teraz na siebie patrzę i trochę są zbyt chłodne te usta. <laughs> Trochę wyszło y, zimowo, niekoniecznie do tego. Troszkę sobie te usta muszę y, poocieplać, czekajcie. Więc wezmę sobie jakąś taką konturówkę, co to jest Essence, znowu In the Nude jedenaście i ona jest taka mm, dość jasna, ale właśnie troszeczkę spróbuję nią porozjaśniać tutaj. Okej, trochę mi to rozjaśniło i może ociepliło delikatnie. Dobra, trochę muszę zetrzeć y, ze środka właśnie tą pomadkę, bo kurczę, nie pasuje mi tu, gryzie mi się coś. Wiecie co, dla picu wezmę sobie właśnie ten róż. No kurde, zobaczymy. O, aha, no widzicie, to teraz ma sens. No od razu lepiej, nie? Jeszcze nie na sto procent mi te usta tutaj pasują. Kurde mol, człowiek ma niby tyle produktów do ust, ale jakoś tak zawsze mam, yy, czuję, że nieodpowiedni odcień. Dobra, nałożę sobie, słuchajcie, tego po prostu błyszczyka, który w sumie też był w Summer Essentials, czyli z Golden Rose w odcieniu Cherry. Mhm, mm. Mhm, no cudnie. Właśnie takie bardziej czerwonawe. Jezu, uwielbiam ten błyszczyk. Po prostu potrzebowałam trochę żywsze y, te usta do tego looku. Jednak coś tam na początku pokombinowałam nieodpowiednio. I jako ostatni już y, step, aczkolwiek nie musielibyśmy tego używać, ale czemu by nie? Z Maxineczki i Brush Up to jest właśnie taka bardzo glowy mist. Więc tutaj troszeczkę jej sobie dam. I właśnie tak bardziej na boki, nie na centrum twarzy. No i gotowe. Dobrze, kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że troszeczkę Was znowu jakby wyciągnęłam może ze swojej strefy komfortu. W sumie sama siebie też wyciągnęłam i powiem Wam, że mi się mega podoba ten makijaż. Dajcie znać, czy go odtworzycie, czy może to jest totalnie nie Wasz vibe i absolutnie sobie nie wyobrażacie, nie wiem, takiej ilości piegów, czy w ogóle nakładania tutaj właśnie różu i bronzera. Czekam na Wasze komentarze. No i właśnie zachęcam Was do przejrzenia swojej kosmetyczki. Nie musimy zawsze w stu procentach mieć wszystkich nowości i być na bieżąco. Na pewno fajne kosmetyki właśnie macie w swoich zasobach. No i cóż, życzę Wam wspaniałego dnia. Do zobaczenia w następnym filmie. Bye!